Karczma Fröhlichów przy katowickim rynku. Przy katowickim rynku, w miejscu, gdzie dziś stoi znany katowiczanom skarbek, stanęła prawdopodobnie pod koniec XVI wieku karczma służąca zarówno przyjezdnym, jak i robotnikom działającej tam wtedy kuźnicy boguckiej. W 1702 roku dzierżawił ją Żyd, którego imienia nie znamy, wiemy natomiast z zachowanych dokumentów, że płacił 150 florenów za koncesję na sprzedaż piwa i wódki. I była to ta sama karczma, którą wziął w dzierżawę w 1825 roku przybyły wówczas do Katowic Hirszel Frolich. Było to u samych początków kształtowania się społeczności żydowskiej. Informacje na ten temat znajdujemy w historii gminy synagogalnej w Katowicach na Górnym Śląsku, publikacji autorstwa rabina Jakoba Kona. Cytujemy. Hirszel Frolich dzierżawił w roku 1825 dworską arendę. Po jego zgonie w 1826 roku dzierżawę tę przez dłuższy czas podtrzymywała wdowa po nim. W 1840 roku mieszkały w tym miejscu jeszcze dwie rodziny żydowskie. Izaaka Gratzera, który zlecił budowę hotelu Welt, oraz Marię Frolich. Łącznie 12 dusz. W liczbie tej znaleźli się pomocnik kupiecki Józef Hausdorf oraz oberżysta Löbel Zernik. W roku 1844 liczba rodzin zwiększyła się o dwie, a dusz było 17. Czytamy. Budynek gospody górował nad wiejską katowicką zabudową. Jego bryłę znamy z litografii Ernesta Wilhelma Knippela, który wykonał ją na zlecenie górnośląskich przemysłowców, zostawiając nam tym samym najstarszy wizerunek dzisiejszego centrum Katowic. Wspomina ją także dr Richard Holtze. Arenda z wysokim dachem i podwójnym szczytem, przewyższająca strzechą kryte wiejskie domki. Tak pisał. XIX-wieczna karczma była już dużym, murowanym obiektem wyposażonym w stajnię, gorzelnię, browar i mieszkanie arendarza, czyli dzierżawcy. Można było tu liczyć na nocleg, wyżywienie, ale także zabawy taneczne suto zakrapiane alkoholem. Podobno nawet działał tam pierwszy lupanar, czyli dom publiczny. Kiedy w 1847 roku Żydzi zostali zrównani w prawach obywatelskich, Frolichowie mogli wykupić od Franza Winklera karczmę wraz z gruntem. Dzięki temu Adolf Frolich mógł następnie udostępniać miejsce na modlitwy rozwijającej się społeczności żydowskiej.
W latach 50. XIX wieku gospoda zaczęła podupadać, zamożniejsza klientela przeniosła się do restauracji w hotelu Welta, a karczma stała się miejscem spotkań uboższych mieszkańców. Arenda zawaliła się ostatecznie rok przed nadaniem praw miejskich Katowicom w 1864 roku. Cytujemy. Ze wstydu zapadła się do połowy w ziemię, dopóki nie rozleciał się zupełnie. Podsumował najwyraźniej mało przychylny miejscu dr Richard Holze. Stara karczma raziła swoją plebejskością nowych, wysoko aspirujących mieszkańców tworzącego się miasta. W pewnym sensie zawalenie się gospody było symbolicznym pożegnaniem z wiejską przeszłością miasta. Na miejscu karczmy Adolf Frohlich postawił jednopiętrowe kamienicę zwaną Belwederem. W okresie dwudziestolecia międzywojennego obiekt wciąż należał do spadkobierców Fröhlicha. Mieściły się tam cukiernia wraz z kawiarnią Franciszka Liczbińskiego, prywatna klinika doktora Speyera, specjalisty chorób kobiecych i położnictwa, skład z konfekcją damską i męską Ernesta Winera oraz hurtownia maszyn i rowerów prowadzona przez Izydora Genendelmana. Prawdopodobnie w tym miejscu działał także sklep kolonialno-korzenny Louisa Borińskiego, przeniesiony potem na ulicę 3 Maja 3. Po II wojnie światowej znajdowały się tam również delikatesy i także teraz, niejako kontynuując tę handlową tradycję, stoi w tym miejscu spółdzielczy dom handlowy Skarbek.